Mariusz nieco już był najebany i dodatkowo z kumplami, także musiałem wsiąść na motorower i po niego pojechać, inaczej prawdopodobnie dotarłby tu z całym towarzystwem, a tego z natury kruche okazy XIX-wiecznego Ćmielowa i XVIII-wiecznej Baranówki mogłyby nie przetrwać. Przez telefon poinformował, że przebywa czasowo w naturalnym dla siebie ekosystemie, czyli na przystanku, naprzeciw dworca, ponieważ w regionie Pogoni panuje po sezonie zajebiste bezrobocie, brak perspektyw i piwo z netto za 99 groszy. A chór brechczących bezrobotnych lujów w tle zawtórował temu nieco pokrętnemu wyznaniu. Zulus, powiedz mu, żeby piwo przywiózł. Miałem do ciebie dzwonić, ale nie mam nic na karcie, mogę tylko odbierać połączenia. Przymilał się cynicznie, znamy te numery. Pierwszy krok do naciągnięcia mnie znowu na kod doładowujący jego wiecznie głodną kodów heję. A choćbym jej podarował i 8 kodów, na drugi dzień będzie głodna. Luj bowiem prawdopodobnie natychmiast dzwoni do Szwecji, do swojej pieczarki i o wszystkim jej opowiada. Marzną więc na przystanku, są głodni. Zulus, powiedz panu, żeby przywiózł coś do żarcia. Są bezrobotni, są żywym reportażem z Gazety Wyborczej. Są agresywni i dlatego złapali gołębia, czy jakoś tak. W każdym razie znęcają się nad gołębiem, czy może chorą mewą, która nie mogła ujść ich łapom. Ponieważ taki to nawet ptaka w locie złapie. Zrozumiałem z tego, że oni też jakby na polowaniu. Usłyszałem jeszcze w tle, jak Mariusz się przechwala, zaraz tu przyjdzie taki bogaty facet z Warszawy i w ogóle, który mi już od tygodnia wszystko stawia, pizzę ze wszystkimi dodatkami, co tylko chce, da nam wszystkim pracę. Niczym Superman jeżdżący urząd pracy, wsiadłem szybko na motorower i pognałem, jakby to był co najmniej motocykl Junak. Dopiero wtedy zrozumiałem tych wariatów motorowych, popularnie jeżdżącymi dawcami narządów zwanych. Jak to by było miło tak wskoczyć na coś szybkiego i nagle nie odjechać, ale wystrzelić rakietą spod tego nudnego domu wprost ku ukrytym w mrozie i ciemnościach młodym mężczyznom odzianym w za dużą bawełnianą odzież.
Ściemniało się, jak to zwykle na północy jesienią, 15 zbliżała się nieubłaganie, godzina duchów. Warunki pogodowe utrudnione. Odwilż, śnieg, co w nocy napadał, teraz topniał, z drzew kapało, mgła i wilgoć. Na tym polowaniu będą mieli bardzo romantyczną aurę, jak na starych rycinach. Międzyzdroje, odarte z ostatnich już letnich iluzji i marzeń o Las Vegas, stały w kałuży, jak stara szczerbata pastewna kurwa, która dostała nożem i stoi we krwi kapiącej po nogach, gapi się wyczyszczonymi oczami, sika sobie po nodze. Ale choćby tak stała z nożem w boku, żaden uczciwy tir nie zwolni i się nie zatrzyma, bo nie chce się zarazić kiłą posezonową. Pornografia nędzy i szarzyzny, rdzewiejące lody, zbutwiałe gofry, odłażące z farby kurczaki, wielka kiełbasa z rożna, z której uszło powietrze, wielki Presley ruszający głową obsrany przez mewy, olbrzymi gofr sflaczały, a czerwone żarówki rozbite. Gabinet figur woskowych zamknięty, scena dyskoteka w pianie i bitej śmietanie zamknięta, moknąca reklama Bols Wodka zdarta. Poruszający się na wietrze w przód i w tył wycięty z dykty człowiek jedzący loda. Niczym pijana kukła bez bebechów. Są ludzie z papieru, co rzucają się na wiatr i są żule z krwi i mięsa, którzy zataczają się na promenadzie, zapieczone od moczu i kału są ich spodnie. Światła pogaszone. Szwedzi, jeśli jeszcze tu są, to w hotelu wiedeńskim upijają się na smutno przy włączonych na full kaloryferach.